I tu wyszła lawa. Jak nie będzie lawa, to trudno. No i co? I mi się pali to.
Oh, thinking about our younger years. There was only you and me. We were young and wild and
To w takim razie to musiało być w powietrzu.
now nothing can take you away from me. We've been down that road before, that's over now.
Czyli jeżeli tu jest lawa...
You keep me coming back for more.
Tak.
Baby, you're all that I want.
To portale
When you're lying here in my I'm finding it hard to believe we're in heaven.
powinny być... Tak.
And love
A kurwa, pali mi się dom.
it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven.
Czekajcie, pozbędę się na chwilę lawy. To chyba nie jest dobry pomysł na ugaszenie lawy. No nie, dobry. Czekajcie. O kurwa! Pożar! Ja pierdolę! Gaście to! Ja pierdolę! <laughs> Z dymem! Cała praca poszła w pizdu! Mama mówiła, nie baw się ogniem. Ja tego nie ugaszę, zapierona. Zapierona tego nie ugaszę.
I could say, but just hold me now, 'cause our love will light the way.
<laughs>
When you're lying here in
Zapierona tego już nie ugaszę. Nie ma szans.
we're in heaven.
I tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć, moi drodzy, streama. A jest tam lawa!
Hard to see we're in heaven. We're in heaven.
Nie, nie ma szans już. Dobra. Trudno. Spłonie. Jest lawa. Zobacz sobie na screenach. Wszędzie jest lawa. Bo inaczej <laughs> zbudowaliśmy i zniszczyliśmy, nie? To już jest nie do uratowania. To już nawet nie ma szans. Choćbym się starał. To nie da rady.
To come along and make everything alright. My body's shaking.
No właśnie nie wiem, może tutaj zapis jakiś mieć? No bo to już jest nie do uratowania, to już się spali w pizdu.
Please don't leave me here alone. And I wonder if you know just how I feel.
Są jakieś backupy? Generalnie? No bo jak tego, to wyjść i zapisz i mi zapisze, nie? Pytanie, czy można to teraz cofnąć, nie? No bo poszło w pizdu, nie? Nie no. Taka moja praca, poszło wszystko się kąpać, nie? Bo se portal do endu wymyślili, nie? Katastrofa, nie ma. <laughs> No nie ma szans, żeby to uratować. Ale ja to odbuduję. Odbuduję to. Niech się spali, ja to odbuduję. <laughs> Jezu, weź sobie wpisz wujka Google portal endu i zobaczysz, że na każdym screenie jest lawa. Na każdym screenie jest lawa pod spodem. Na każdym screenie jest lawa. Wszędzie jest lawa.
Patrzę, każdy ten... Widzę lawę. Tu masz jakiś poradnik na YouTubie. Proszę cię bardzo. Masz tutaj poradnik do zrobienia tego. Jest tutaj cholera jasna lawa. Zobaczmy, w jakim stanie jest dom. <laughs> Poszło się kąpać. Kurwa, tyle czasu pracy. Czemu na każdym screenie jest lawa? Wytłumaczysz mi to? <laughs> O Jezu, tutaj zalewa, patrzcie, co się dzieje. Tu pozalewane. Doniczki w powietrzu, tutaj leje się woda. Tu już nawet tego, tu już nawet już się ugasiło. Tu, żeby nie poszło dalej, można ugasić. To można ugasić, to można ugasić, to można ugasić, ugasić. Żeby nie szło dalej. No i tak będzie szło. Ugasimy, to już możemy ugasić, to też możemy ugasić. Tu jakiś jeszcze jeden promyczek nadziei został ugaszony. Tu zaraz to też ugasimy, bo tyle możemy.
Tu nam trawi, to możemy ugasić, tu gasimy. No to jest walka z wiatrakami w tym momencie, no ale jak się pozbędziemy części płomieni, to może tu się trawi, tu się trawi, trawi się, trawi się. Jezus kochany. No i co moje robaczki? Nic nie zostało z tego domu. Znaczy, powiem wam tak, to jest do zrobienia, to jest do odbudowania, nie? On się nic takiego nie stało generalnie, <laughs> oprócz tego, że 3/4 domu nie ma. <laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę. No już się dopaliło do końca, nie? Już nie ma co się palić. Już to jest do zrobienia, do uratowania jest. Nie mówię, że nie, no nie. Najważniejsze, że wiecie, no te szkielety jakieś tam pozostały tego i to jest już w miarę tego.
I come around the turn and people stop and stare. I'll make a killing from this change. Snake eyes and sevens, you can feel it in the air.
To czemu na każdym jest lawa w takim razie? Powiedz mi. Biblioteka częściowo została, nie została strawiona. Więc to jest dobrze. Tu połączenia są, moi drodzy. Zostały. Tu trzeba tylko byłoby naprawić. Tutaj się jarało. Robimy wyzwanie streama, moi drodzy. Jest 22:37. Czy chcecie zrobić, żebym zrobił wyzwanie? To odbudował. Pytanie do was. Bo ja to jestem w stanie zrobić, tylko czy wy tego chcecie? Ja to odbuduję. Zaprawdę wam powiadam, że wam to odbuduję. Ja bym musiał sobie... Nie te schody. Te potrzebowałbym. Ja pierdolę. To bym potrzebował. Potrzebowałbym płytek, znaczy nie płytek, tylko tego.
Ja to odbuduję. Tylko czy wy tego chcecie? Czy idziemy na to wyzwanie? Tak, teraz. Jak odbuduję, kończę streama. Co wy na to? Jedziemy do końca. Odbudowujemy to, co żeśmy tego. Ale musicie siedzieć ze mną do końca. To jest warunek. Jeżeli będziecie ze mną do końca, to robimy to. Jeżeli będziecie wychodzić, to nie robimy tego. Bo ja jestem w stanie to odbudować.